Hej, dotarłeś już na miejsce?
Tak, właśnie dojechałem. Droga była strasznie pusta. Nikogo nie spotkałem przez ostatnie 50 kilometrów.
Dziwne. Zwykle tam jest sporo turystów, nawet o tej porze roku.
Wiem, też mnie to zaskoczyło, ale przynajmniej będę miał spokój przy robieniu zdjęć.
Jak wygląda to miejsce? Wysłałbyś mi jakieś zdjęcie?
Jasne, zaraz zrobię. Domek wygląda dokładnie jak na stronie. Trochę stary, ale klimatyczny.
Super, żałuję, że nie mogłam pojechać z tobą.
Ja też, ale następnym razem na pewno pojedziemy razem. Zresztą to tylko weekend.
Dokładnie, daj znać, jak się urządzisz.
Okej, idę się rozpakować. Ania, coś jest nie tak z tym miejscem.
Co się stało?
Nie wiem, jak to opisać. Domek jest w porządku, ale czuję się obserwowany, jakby ktoś patrzył przez okna.
Może to jakieś zwierzęta? W końcu jesteś w lesie.
Może, ale to uczucie jest bardzo nieprzyjemne. I jeszcze jedno, nie ma tu zasięgu. Piszę przez Wi-Fi, które dziwnym trafem działa.
To dziwne. Na stronie pisali, że jest normalny zasięg.
Wiem, próbowałem do ciebie dzwonić, ale nic z tego.
Może to przez burzę. Widziałam w prognozie, że idzie w tamtym kierunku.
Niebo jest czyste, żadnych oznak burzy.
To faktycznie dziwne, ale skoro masz Wi-Fi, to chyba nie jest tak źle.
Tak, przynajmniej mogę się z tobą kontaktować. Idę zrobić kilka zdjęć okolicy przed zmrokiem.
Dobrze, tylko uważaj na siebie.
Ania, znalazłem coś dziwnego w lesie.
Co takiego?
Stary bunkier czy coś w tym stylu. Nie ma go na żadnej mapie, którą sprawdzałem przed wyjazdem.
Może to pozostałość z wojny? W tamtych okolicach było sporo walk.
Możliwe, ale wygląda na znacznie nowszy i drzwi są otwarte.
Nie wchodź tam, to może być niebezpieczne.
Spokojnie, tylko zajrzę. Mam latarkę i aparat, zrobię kilka zdjęć.
Michał, proszę, nie rób tego. Mam złe przeczucia.
Będę ostrożny, obiecuję. Napiszę za chwilę.
Michał? Minęło już 20 minut. Jesteś tam? Michał, odezwij się. Zaczynam się martwić.
Przepraszam, straciłem na chwilę zasięg Wi-Fi. Jestem już z powrotem w domku.
O Boże, wystraszyłeś mnie. Co znalazłeś w tym bunkrze?
Nic specjalnego. Było za ciemno, a moja latarka nagle przestała działać. Wróciłem do domku.
To chyba dobrze. Lepiej trzymaj się z dala od takich miejsc.
Tak, masz rację, ale jest coś jeszcze.
Co takiego?
Kiedy wracałem, miałem wrażenie, że ktoś idzie za mną. Słyszałem kroki, ale gdy się odwracałem, nikogo nie było.
Michał, zaczynam się poważnie martwić. Może powinieneś wrócić do miasta?
Nie ma sensu jechać po ciemku. Przenocuję tutaj, a jutro rano się zastanowię. Może to tylko moja wyobraźnia.
Dobrze, ale bądź ostrożny i pisz do mnie regularnie.
Obiecuję. Idę coś zjeść i położę się wcześniej spać.
Dobranoc, daj znać, jak się obudzisz. Hej, jak się spało?
Słabo. Całą noc słyszałem jakieś dźwięki na zewnątrz, jakby ktoś chodził wokół domku.
Zgłosiłeś to właścicielowi?
Próbowałem, ale nikt nie odbiera. Zostawiłem wiadomość.
A co z powrotem? Nadal o tym myślisz?
Tak, chyba wrócę dzisiaj, ale najpierw chcę jeszcze raz sprawdzić ten bunkier. Za dnia powinno być bezpieczniej.
Michał, proszę, nie rób tego. Po prostu wracaj.
Muszę się dowiedzieć, co tam jest. To może być świetny materiał do mojego portfolio.
Twoje bezpieczeństwo jest ważniejsze niż portfolio.
Będę ostrożny, napiszę, jak tylko wrócę.
Michał, minęły już 3 godziny. Gdzie jesteś? Michał, błagam, odezwij się.
Ania, znalazłem coś strasznego.
Co takiego? Wszystko w porządku?
W bunkrze są jakieś dziwne urządzenia, wygląda to jak laboratorium. I znalazłem dokumenty, eksperymenty na ludziach.
O Boże, dzwoń na policję natychmiast.
Nie mogę, pamiętasz? Nie ma zasięgu. Tylko Wi-Fi działa.
To ja zadzwonię, podaj mi dokładny adres.
Czekaj, słyszę coś, ktoś tu idzie.
Michał, uciekaj stamtąd!
Za późno, widzę ich. Jest ich kilku w białych kombinezonach.
Schowaj się, dzwonię na policję.
Nie zdążę uciec. Schowałem się za jakimś sprzętem, oni o czymś rozmawiają.
Co mówią?
Oni mówią o jakimś sygnale, który wysyłają przez Wi-Fi, że to przyciąga ludzi do tego miejsca.
Jaki sygnał? O czym ty mówisz?
Nie jestem pewien. Czekaj, jeden z nich idzie w moją stronę.
Michał!
Muszę wyłączyć telefon. Napiszę, jak będzie bezpiecznie.
Michał, błagam, bądź ostrożny.
Ania, udało mi się uciec. Jestem w samochodzie, jadę do miasta.
Dzięki Bogu, co się stało? Policja cię znalazła?
Nie, sam się wydostałem. Kiedy byli zajęci, wymknąłem się tylnym wyjściem.
Jesteś cały? Nie zrobili ci nic?
Chyba nie, ale dowiedziałem się czegoś strasznego. Oni prowadzą tam eksperymenty, coś związanego z kontrolą umysłu przez sygnały Wi-Fi.
To brzmi jak z filmu science fiction.
Wiem, ale to prawda. Znalazłem dokumenty. Zrobiłem zdjęcia, pokażę ci, jak wrócę.
Dobrze, ale najważniejsze, żebyś bezpiecznie wrócił. Jak daleko jesteś od miasta?
Jakieś 30 minut drogi, ale coś jest nie tak z moim samochodem. Dziwnie się zachowuje.
Co masz na myśli?
Światła migają, radio samo się włącza i wyłącza. I mam wrażenie, że ktoś jedzie za mną.
Może to policja? Przecież ich wezwałam.
Nie, to nie policja, to czarny van bez oznaczeń.
Jedź szybciej, nie daj się zatrzymać.
Próbuję, ale mój samochód zwalnia. Chyba coś zrobili z silnikiem.
Michał, co się dzieje?
Zatrzymali mnie, zablokowali drogę, wysiadają z vana.
Michał!
To oni, ci sami ludzie w kombinezonach, idą w moją stronę.
Uciekaj, wysiądź i biegnij do lasu.
Za późno, są przy samochodzie, wybijają szybę.
Michał!
Ania, przepraszam za wcześniej. Wszystko jest w porządku.
Michał, co się stało? Dzwoniłam na policję, szukają cię.
Nie trzeba, to było nieporozumienie. Ci ludzie to naukowcy badający fale radiowe w lesie. Wszystko mi wyjaśnili.
Co? Przecież mówiłeś o eksperymentach na ludziach.
Źle zrozumiałem dokumenty. To były badania nad wpływem fal radiowych na dziką przyrodę.
Michał, to nie ma sensu. Mówiłeś, że cię zatrzymali, wybili szybę.
Przesadziłem. Byli zdenerwowani, że fotografowałem ich sprzęt bez pozwolenia, ale wszystko sobie wyjaśniliśmy.
Coś tu nie gra. To nie brzmi jak ty.
Wszystko jest w porządku, naprawdę. Wracam do domku na jeszcze jedną noc. Jutro będę w domu.
Nie wracaj tam, coś jest nie tak.
Ania, przestań, wszystko jest dobrze. Muszę kończyć, bateria mi się wyczerpuje.
Michał, proszę, jedź prosto do domu. Michał, gdzie jesteś? Minęła noc, powinieneś już być w domu.
Przepraszam, zaspałem, już jadę.
Dzwoniłam do twoich rodziców, oni też się martwią. Dzwoniłam też na policję.
Niepotrzebnie, wszystko jest w porządku, będę za 2 godziny.
Coś jest nie tak, to nie brzmi jak ty.
Co masz na myśli? To ja, Michał.
Udowodnij to. Jak nazywał się nasz pierwszy kot?
Puszek oczywiście. Czemu pytasz?
Nigdy nie mieliśmy kota. Kim jesteś?
Przepraszam, pomyliłem się. Jestem zmęczony po całej tej sytuacji.
Kim jesteś i co zrobiłeś z Michałem?
Ania, to ja, naprawdę. Może mam lekki szok po wczorajszych wydarzeniach.
Nie wierzę ci. Michał by wiedział, że nigdy nie mieliśmy zwierząt, bo jestem uczulona.
Przepraszam, to przez stres. Zaraz będę w domu i wszystko ci wyjaśnię.
Nie przyjeżdżaj. Powiedziałam już policji o wszystkim.
To nie będzie konieczne, już prawie jestem.
Nie zbliżaj się do mojego domu.
Za późno, Aniu. Widzę twój dom, zaraz będę na miejscu.
Kim jesteś?
Dowiesz się już niedługo. Otwórz drzwi, Aniu. Chcę ci coś pokazać.
Nie otworzę. Policja jest w drodze.
Ania, to naprawdę ja. Coś się ze mną stało w tym bunkrze, ale to nadal ja. Potrzebuję twojej pomocy.
Co masz na myśli? Co ci zrobili?
Nie jestem pewien. Podłączyli mnie do jakichś maszyn. Coś mi wstrzyknęli. Czuję się inaczej.
Jak inaczej?
Jakby ktoś inny był w mojej głowie. Słyszę głosy. Widzę rzeczy, których nie powinno tam być.
Michał, jeśli to naprawdę ty, powiedz mi coś, co tylko ty możesz wiedzieć.
Pamiętasz naszą pierwszą randkę? Poszliśmy do tego małego kina na Starym Mieście. Film się zaciął w połowie, więc wyszliśmy i całą noc spacerowaliśmy po mieście. Zatrzymaliśmy się na...
Michał, to naprawdę ty?
Tak, to ja, ale boję się, że nie na długo. Oni coś mi zrobili, Ania, coś jest we mnie.
Idę otworzyć drzwi. Pomogę ci.
Nie, nie otwieraj, to nie jest bezpieczne!
Co się dzieje?
Oni kontrolują mnie. Czasami przejmują kontrolę, nie wiem, co mogę zrobić. Nie zbliżaj się do mnie.
Michał, musisz iść do szpitala. Pozwól mi pomóc.
Nie mogę, oni mnie znajdą, muszę uciekać.
Dokąd?
Nie wiem, gdzieś, gdzie ich sygnał nie dotrze.
Jaki sygnał?
Ten, którym mnie kontrolują, przychodzi przez Wi-Fi, przez telefony, przez wszystko, co jest podłączone do sieci.
Michał, to brzmi jak paranoja. Potrzebujesz pomocy medycznej.
To nie paranoja, to prawda. Widziałem ich laboratorium, ich badania. Oni to robią od lat. Przyciągają ludzi do tego lasu, eksperymentują na nich, a potem wypuszczają jako
Nadajniki?
Tak, używają nas do rozprzestrzeniania sygnału. Każda osoba, która była w tym bunkrze, staje się przekaźnikiem. I teraz ja też nim jestem.
To szaleństwo.
Wiem, jak to brzmi, ale to prawda. I najgorsze jest to, że nie wiem, ile czasu mi zostało, zanim całkowicie przejmą nade mną kontrolę.
Co mogę zrobić? Jak ci pomóc?
Musisz ostrzec innych, powiedzieć im, żeby nie jechali do tego lasu, do tego domku.
Michał...
Ania, czuję, że znowu tracę kontrolę. Oni wracają, muszę uciekać.
Gdzie jesteś teraz?
Stoję na ulicy przed twoim domem, ale zaraz stąd zniknę. Nie szukaj mnie.
Michał, nie, pozwól mi pomóc.
Już za późno, oni przejmują kontrolę.
Michał?
Ania, otwórz drzwi, to pilne.
To nie ty, prawda?
Oczywiście, że to ja. Potrzebuję twojej pomocy. Jestem ranny.
Nie otworzę. Policja jest już w drodze.
Nie ma potrzeby wzywać policji. Wszystko jest w porządku. Po prostu otwórz drzwi.
Przestań, wiem, że to nie Michał.
Ania, jesteś bardzo mądra, ale to nie pomoże twojemu chłopakowi.
Gdzie on jest? Co z nim zrobiliście?
Jest z nami. Staje się częścią sieci, tak jak wiele innych osób.
Czego chcecie?
Chcemy, żebyś do nas dołączyła. Dobrowolnie. Michał będzie szczęśliwy, jeśli będziecie razem.
Nigdy.
W takim razie będziemy musieli cię zmusić. Już jesteśmy w twoim domu.
Co? Jak to możliwe?
Wi-Fi, Aniu. Sygnał jest wszędzie. W twoim telefonie, w twoim komputerze, w twoim telewizorze. Jesteśmy już w środku.
Wyłączam wszystko.
Za późno, proces już się rozpoczął.
Jaki proces?
Spójrz na swój telefon. Widzisz te dziwne wzory na ekranie? To początek.
O Boże, co to jest?
To nasza droga do twojego umysłu. Wkrótce dołączysz do nas.
Nie, wyrzucam telefon.
Nie możesz uciec przed sygnałem, jest wszędzie.
Słyszę pukanie do drzwi. To policja?
Nie, to my. Otwórz drzwi, Aniu.
Nigdy.
Nie musisz, już jesteśmy w środku.